Cześć, z tej strony Damiann. Słuchajcie, mam drugi odcinek z Airline Commander, czyli naszej gry, która była nareszcie, bo długo czekaliście na te gry nowe, nie? Na pewno. No i słuchajcie. Słuchajcie, dzisiaj sobie odblokujemy samolot. Już mam 58 tysięcy, no zebrałem, okej. Słuchajcie, naszym celem jest ATR-72. Jeszcze nam brakuje 80? I to już niedużo, tylko że to 800. Na pewno nie w najbliższym czasie będziemy mieli Embraera, bo brakuje nam 2078. To jest taki problem. Ale słuchajcie, nie. Dzisiaj odblokowujemy ATR-a. Tak. Do którego brakuje nam jeszcze 80 tysięcy. Dobra, nieważne. Zbierzemy to. Dzisiaj będzie bardzo dużo... O, czekajcie. O, dzisiaj będzie bardzo dużo lotów. Będziemy zbierali hajs, będziemy wszystko palili. Będziemy wszystko robili, by zdobyć ten hajs. Tutaj sobie już te loty zrobiłem. Okej, oferty innych linii. Co my tu mamy? 5000 za normalne lądowanie? Okej, za 4 minutki się kończy. To jest za 4, to za 5. No to najpierw sobie to zrobimy za 4, nie? Patrzcie, zaraz zobaczymy moje lądowanie. Patrzcie, widzowie, jak się ląduje. Trudny. <clears throat> Okej. Będziemy lądowali. Będziemy lądowali. <clears throat> I kaszlali. Przy okazji. Nie wiem. Dobra. Okej, ja trzymam za stery i lądujemy. Wypuszczamy klapki. Nie, nie, nie klapki, nie klapki. Na początek tylko sobie kółka rozłożymy. Patrz, jakim ja jestem pilot. Ten. Jak to było? Nie pamiętam, ale wiem, że... Dobra, jestem kierowca bombowca. Który to pas? 17R, czyli right. Right to będzie ten, prawy. To ten chyba prawy. Okej, to siadamy. Okej, okej, ładnie, ładnie. Będziemy siadali. Tylko proszę, żeby było dobrze jakoś. I będzie nam mówiło, czy idealne lądowanie, czy złe lądowanie, czy tragiczne lądowanie. O nie, nie. Jezu, przez dom przeniknąłem. No, teraz na pewno nie wylądujemy. Ale dobra, wylądujemy. Wylądujemy. Uwaga. Wczoraj wylądowaliśmy tym Embraerem bez jednego koła. Dzisiaj to jest to samo, tylko że...
Dobra, nieważne. Jeszcze raz, jeszcze raz. Tym razem damy radę. No bo tutaj nie miałem warunków, było ciemno. Tam też było ciemno. Dobra, nieważne. Tutaj mamy za 3 minuty, a tu za 6. No to oczywiście damy tutaj proste lądowanko. No, patrzcie, podobna cena i to samo lądowanie, nie? No, patrzcie, jak będzie ładnie zaraz. Zaraz lądujemy, jeszcze mamy dzień tutaj ładny. U mnie za oknem też jest dzień, bo mamy 10:17. Okej, mamy 10:17. Ile mam procent? 85, idealnie na ten film, bo dzisiaj zużyjemy go do 0%. No tak, będziemy tyle to zbierali, ten hajs cały. Jezu, ja się boję tego, widzowie. Ten film może trwać tyle, co transmisja na żywo. Mr. Beasta. A może nie tylko Mr. Beasta, może ogólnie transmisja, która trwa jakieś 10 godzin, bo są takie. Nie, ja się boję. Przecież zbanują mi kanał. Nie no, nieważne, że mi zbanują kanał. Widzowie zawsze będą ze mną. Albo najwyżej zrobię po prostu nowy. A po prostu nagram film, który przekona YouTube, żeby mi oddali mój kanał. Na przykład, że zdaję prawo jazdy Fordem. Ej, to może być idealny materiał. Widzowie, taki film zostanie nagrany. Nieco nierówne. Ja muszę mieć idealny zawsze. Okej, siadamy, siadamy, hamulce, hamulce. Jakie piękne, długie, długie podwozie. Piękne jest. Dobra, nie no, już coś hamujmy, nie? Rewersy, hamulce i hamujemy! Ile on jeszcze będzie jechał po tym pasie? No już zwalnij, bo cię wysadzę tam gdzieś. O tu. Jesteśmy. Wystarczająco. Dobra, premia za reklamę. Jaka to będzie reklama? O, jeszcze sobie pogramy w jedną gierkę dzisiaj. A tu chodzi o to, żeby klikać tylko te... To ze sobą łączyć i ma z tego coś fajnego powstać. Okej, słaba giera. Znaczy dziwna. Dobra, będę to nagrywał, widzowie. Co to jest? Czy to są pociągi, czy jakieś autobusy? Co to jest? Dobra, nie wiem, nie wiem. A train, to jest jakiś pociąg. Też nie wygląda. Okej, no to co dalej? 3, 2, 1, 0. Okej, ładnie. Też dostaliśmy więcej. Cześć, Damian 4453 poziom 10. Jezu. Dlaczego ja wam przedstawiam moje konto na Google Play? Dobra, to co?
Teraz czas wystartować. Dobra, będziemy mieli 65 najwyżej tysięcy. Jezu, jak ja sobie przypomnę te czasy, jak na tego malutkiego ATR-a zbierałem te licencje. Jezu, 12 tysięcy ta D kosztowała z awarią silnika, co wczoraj nam się samolot zbugował i spadł i o, to było dziwne. Tak dziwne, że nawet nie chcę o tym pamiętać. Okej, mam pozwolenie na start. Dobra, klapy sobie stawimy na start i lecimy. 84%, chociaż to jest za mało. Bo ten film będzie trwał dłużej. Nieważne, lecimy. Start, start, start. Jeśli się dzisiaj nie uda, to po prostu się nie uda, okej. O Jezu, Jezu, Jezus! Coś ty Przez 3 zadań rozbiłem 2? Świetnie. Dobra, ale słuchajcie. No i jak teraz pieniądze mam zebrać, no? Dobra, widzowie, musimy zrobić tak. Musimy zebrać jakąś ładną licencję, na przykład... Nie, nie wiem. Znowu tą awarię podwozia. Widzowie, zobaczycie, że ja jestem ten, Tadeusz Wrona. Jestem Tadeusz Wrona. Patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, ja muszę się rozkręcić i będzie idealne lądowanie. Będzie takie piękne, takie słodziutkie. Nie no, nie, słodziutkie? <laughs> Nie. Tak, takie będzie idealne. Idealne będzie. Także hamujemy, hamujemy. No to taka rozgrzewka, nie? Bo w sumie po tej licencji to już na pewno będą te... Już minie czas i będziemy mogli latać już. Tak normalnie. Nie zdawać 100 razy te same licencje. Start lądowanie, no i co? Czy dopiero teraz się zaświecił ten alarm? No dobra, 2 razy. Jeśli po 2 razach się nie otworzy koło, to... O Jezu, <laughs> będzie siadanie. Bo muszę wam udowodnić, że jestem prawdziwym pilotem. Tylko sobie tak ogram w tą gierkę. Tak naprawdę codziennie latam rano o 6. I docieram o 7. Nie, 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 nie. No dobra, nie jestem prawdziwym pilotem. Poddaję się. I tak się poddaję. Ręce do góry. Nie! W górę. Ja wziąłem ręce do góry, to ty lecisz do góry. Jasny samolocie? Tak? O, to chyba znaczyło tak, nie? Zmniejszył ciąg i zwiększył. Teraz przeczytamy, co on powie, jak będziemy lądowali na jednym, bez jednego koła. Znaczy wiem, co on powie, nie? Nie mam pojęcia, jak ci się udało wylądować bez pełnego podwozia, ale dobra robota. Takie coś, nie wiem.
Sami sobie przeczytacie, to zobaczycie, że on tak powiedział. Jak tylko dotknę ziemi, nawet jeśli się jeszcze nie zatrzymam, to on już powie. Nie wiem, jak udało ci się. Okej, siadamy, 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 siadamy. Ładnie, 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 ładnie. Proszę, ładnie zrób, ładnie zrób, ładnie zrób, ładnie zrób. Uwaga, uwaga, uwaga. Iż. O, udało się. Bo jak już skończyłem nagrywać, to też sobie wylądowałem i się nie udało. To tylko na odcinku się nagrywa? Znaczy, na odcinku się tylko udaje. Skręcamy! O. Świetnie spełniasz pokładane w tobie oczekiwania. Dobra, nieważne. Ładnie, ładnie wylądowałem. Znowu. S. Jestem Tadeusz Wrona. Lot Polskie Linie Lotnicze. Dobra, nie. Nie wyszło. A może, ej, wyszło w sumie. Co ja mówię, nie wyszło? Sprawdzimy, czy znowu się zbuguje samolot. Albo nie. Dobra, nie, nie, nie trzeba bugować znowu samolotu, bo jeszcze się rozbije znowu. Nie lubię, jak wy widzicie, jak się rozbija, bo to jest straszny wstyd. Nie, no nie wiem. W sumie to jakieś... Aha, bo to 38. To jakieś 70 brakuje. Właśnie, 75 tysów. Tysów. O Jezu, no już, zróbcie mi ten... No, oferty innych linii. 22 minuty. 24. A to już tragedia. No co ja mam zrobić? Nudzę się. Ja nie mogę latać w tej grze. Ta gra polega na lataniu, czy na czekaniu, aż się lata. Ajajaj. Też nie wiem, czy najpierw mam tego Embraera, czy ATR-a. Potem nazwy. Jezu, no dobra, zrobimy sobie tą awarię silnika. Ej, sprawdzimy, co się stanie, jak nie zgasimy tego silnika. Ej, sprawdzimy, co się stanie. Ej, dobra. Tylko tak, żeby się zbugował. Przekręcamy. Zbuguj się, zbuguj się. Nie. No dobra, już, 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 już. Odpalaj, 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 odpalaj. Wygląda na to, że z jakiegoś powodu silnik się zatrzymał. W porządku, silnik znowu działa, musimy ustalić, co zaszło. Nie wiem, co zaszło. O Jezu, weź się uruchom i przestań. To znowu alarm dotyczący silnika numer 2. Nie będę zmniejszał. No, już zmniejszyłem. Już. Podoba się? Nie, no żartuję. Nie będę zmniejszał. Lepiej nie przesuwaj dźwigni przepustnicy do końca. Nie? No dobra.
Nie, nie, nie. Ja chciałem, żeby się silnik podpalił. No dobra, no Jezu. Nie pozwalają człowiekowi podpalić silnika. No co za dziwni ludzie, no. Jakieś tutaj są awarie. Nie wiem, co zrobimy sobie. No co, ja chcę jakąś awarię, albo w ogóle polecieć. A nie jakiś wiatr. Jezu, 13 września. O, dobra. Dobra, weźmiemy to APU. Już go nie odpalimy i tyle. Będziemy lecieli z chrzanionym silnikiem. Dobra, gdzieś mam to APU, nie będę tego uruchamiał, to jest kłamstwo. APU to był jakiś akumulatorek, który starcza na 2 minutki. Lecę dalej. Spokojnie. Dalej lecę. Po co mi APU, jak mogę tak otworzyć? Aha. No właśnie, bez APU mogę odpalić. A po co mi to APU? Działa tak, to działa. Po co wyczerpywać akumulator, jak tak działa? Nie rozumiem tego typa. No silniki działają. Silniki działają. No wszystko działa, no. Czego tam ci ludzie nie rozumieją? Nie chcę APU, bo silniki działają. No właśnie. Silniki działają, po co mi to APU? Nie, to jest dziwny człowiek jakiś. Jezus, co za człowiek. No i co tam jest? No, wiem już o tym. No i co teraz? Włączyłem. I co? I dalej leci. Ta APU jest totalnie niepotrzebna. Po co to APU? No Jezu. Silniki działają, no to działają, no, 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 no.
Ja chciałbym jakieś wymagające lądowanie, że nie działa silnik, nie działają klapy, nie działa wszystko, nie działa nic, nie? Takiego czegoś nie zrobią. Co się dzieje z tymi ludźmi, którzy obsługują tą grę? Po prostu usterki się tak często nie zdarzają. Więc dlaczego tu mi silniki zgasły? Dlaczego? Z jakiego powodu? Z jakiego powodu? Ani tego, jak to się mówi, tego sensu nie ma. Po co? Jak, z jakiego powodu się te silniki zepsuły? Ja tego nie rozumiem. Silniki to tylko silniki, które się psują, nie wiem. Burza, ktoś kamień wrzucił, dobra, nie. No ale no burza, coś wpadło, tam jakiś ptak, nie wiem, coś wpadło, jakiś gęś, łabędź, bocian. Coś wpadło, no ale nie z takiego powodu, że po prostu lecisz sobie. Albo jakaś awaria po prostu, a nie. Tak dosłownie bezpodstawnie się chrzani silnik. Dobra, hamujemy, hamujemy, hamujemy. A w ogóle to podkołujemy sobie, bo mi się nudzi. Pewnie się rozbijemy, znając życie, no ale dobra. Hamuj, hamuj, hamuj. Już. Świetnie. Jestem pilotem. Patrzcie. Ja jest pilot, który umie lądować. O Jezu. Czy już są możliwe loty? Znaczy się kontrakty i drogi lotnicze, w to wchodzimy. Okej, tak. No 15. Dobra, mam tego dość. Airport Secure. O, coś lotniska. My name is Title Family. O co tu chodzi? Aha. O co chodzi? Dobra, a musimy tą reklamę obejrzeć, żeby... O, ja też teraz będę mógł. Ja też teraz będę mógł przez chwilę zagrać w reklamę. O, ale będzie fajnie. 73 lata. Serio? Czy to jest dziewczyna? A, jest. To nie jest chłopak.
Co za dźwięk? No dobra, chodź tam, możesz przyjść. Mam laga, mam laga, mam wielkiego laga. Dobra, już działa, już działa. Jezu, czy się skróciło te 5 minut? O 6. Dobra. Jeszcze raz. Jezu. Ile? Jeszcze, czekaj. Nie chcę hajs zebrać sobie. Niestety w tym filmie nie będzie muzyki, widzowie, w Airline Commander, bo mamy zbyt ładną muzykę w menu tej gry, więc niestety. O, 3 minuty jeszcze. Dawaj, dawaj, dawaj.
Stary, patrzę na niego i widzę, że nie ma szans.
Złapię go w parterze, zobaczysz.
Słuchajcie, widzowie, zrobimy drugie podejście na ten samolot. Chyba że jeszcze dzisiaj zdążymy zebrać ten samolocik.
Wiesz, że w STS są dobre kursy.
Też mi się strasznie chce pić.
Jestem lektorem angielskiego już od ponad 12 lat. Mam dziś dla Ciebie 10 idiomów, które sprawią, że twój angielski
No dobra, nieważne. Lecimy. Co to będzie? Start. Jeszcze tylko 1000 daje. No co za... Nieważne, nieważne, nieważne. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy. Okej, startujemy. Klapy w pozycji odpowiedniej do startu. Nie wiem, ale czemu nie umiem startować? A, ja chcę iść do żabki, bo mi się nudzi. <laughs> Dobra, nieważne. Startujemy teraz. No leć jak człowiek. U. U. Co? Nie, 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 nie. Kółeczko, hamujemy. Nie, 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 nie. Nawigacja, lecimy sobie do punktu różowego, ale będzie fajniej, bo polecimy do punktu różowego. Zgaśnie silnik, chcę awarię jakąś mieć. Ciekawe, czy dolecę do tego punktu, jak się na przykład wzniosę na jakąś wysokość. Poczekajcie, czy nie? Tak? Tak? Wzniosę się na jakąś ogromną wysokość. <clears throat> I teraz silnik number one. O nie, teraz już na pewno spadnę. Zawracam na lotnisko. Tu lecę. Tu lecę, tu lecę, tu lecę. Bo nie, muszę lecieć w dół. Jak to mam zrobić podwozie? Jeśli ten punkt się zaliczy, to ja będę pod wrażeniem. Dawaj, zalicz się, zalicz się. Dobra. Coś ja się nauczyłem. APU i silniki. Działa, działa. Ej. Nie, ja muszę mieć klapy na maksimum. Okay. Dawaj, leć. Ej, wznosi się. Nie, raczej spadam. Nie, nie. Nie. Jezu, ile my będziemy na tego Embraerka zbierali. No dobra, w każdym razie subujcie. 12. Dobra, słuchajcie. Na dzisiaj to tyle. Będziemy w następnym odcinku na pewno zbierali. Ja się z wami żegnam i słuchajcie, cześć.